Drodzy bracia i siostry, dziś nie trafiliście tutaj przez przypadek. Wierzę, że Bóg przygotował coś niezwykłego właśnie dla ciebie. Może czujesz się zagubiony, może twoje serce jest obciążone zmartwieniami finansowymi, ale pozwól mi powiedzieć ci coś wyraźnie, twój przełom jest bliżej, niż myślisz. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne błogosławieństwa się opóźniają? Czy kiedykolwiek czułeś, że to jest ten moment, by dowiedzieć się czegoś, co na zawsze zmieni twoje życie? Jeśli tak, to ten film jest właśnie dla ciebie. Chcę, abyś pozostał ze mną do końca tego nagrania, ponieważ klucz, który Bóg przekazał mi dla ciebie, znajduje się w każdym słowie, które dziś usłyszysz. Może to być jedyna rzecz, której potrzebujesz, aby otworzyć drzwi do swojej wolności finansowej oraz pokoju w sercu. Czy wierzysz, że Bóg zawsze ma sposób, nawet tam, gdzie go wcześniej nie widziałeś? Jeśli tak, napisz w komentarzu, wierzę w Jego plan. To ważne. Każde działanie wiary jest krokiem bliżej ku Jego błogosławieństwu. Ale nie zatrzymujmy się tylko na wierze teoretycznej, ten film odnosi się również do praktycznych kroków, które możesz podjąć, łącząc mądrość finansową z modlitwą. Ponieważ Bóg mówi w swoim słowie, że mądrość przewyższa złoto, przysłów godzina szesnasta szesnaście, przekonasz się dzisiaj, jak ta jedność przynosi obfite owoce. Jak myślisz? Ile w twoim życiu zależy od świadomego zastosowania Bożej mądrości na co dzień? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, to może być świadectwo, które zmotywuje innych. Nie przegap tej okazji, by być częścią rozmowy, która może zainspirować innych wokół ciebie. Czy jesteś gotowy na to przesłanie? Przygotuj się, ponieważ zanurzamy się w czymś, co przyniesie trwałą przemianę twojego życia. Zapewniam cię, że nic dziś nie dzieje się przypadkowo. Kliknij w subskrybuj i dołącz do naszej społeczności, która codziennie otrzymuje słowo inspiracji i praktycznej mądrości. Razem otworzymy nowy rozdział, który Bóg napisał dla ciebie. Drogi widzu, teraz, bardziej niż kiedykolwiek, ważne jest, abyś pozostał z nami do końca tego nagrania. Każde słowo, które usłyszysz, jest częścią większej układanki, którą Bóg przygotował specjalnie dla ciebie. Wyobraź sobie, że każda minuta tego filmu jest krokiem na drodze do odkrycia boskiego planu dla twojego życia. Zrozumienie tego planu może być kluczem do twojej przyszłości. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co Bóg ma dla ciebie przygotowane, ale brakowało ci wytrwałości, by to odkryć? Nie pozwól, aby cokolwiek cię teraz rozpraszało. Każdy moment, który spędzasz na słuchaniu, jest inwestycją w twoje duchowe i finansowe odrodzenie. Czy wiesz, że Bóg działa w niespodziewany sposób, często w chwilach, gdy najmniej się tego spodziewamy? Dlatego tak ważne jest, abyś słuchał uważnie i nie przegapił żadnego szczegółu. Czasami najważniejsze przesłanie przychodzi w najmniej oczekiwanym momencie.
Wytrwałość jest kluczem. Biblia mówi, a kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, Mateusza godzina dwudziesta czwarta trzynaście. To nie tylko dotyczy naszej wiary, ale także każdego aspektu naszego życia, w tym finansów. Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie, by wytrwać? Czy jesteś gotów zainwestować swój czas, by odkryć to, co Bóg dla ciebie przygotował? Jeśli tak, napisz w komentarzu, jestem gotów wytrwać. Niech każda sekunda, którą teraz spędzasz, będzie świadectwem twojej determinacji. Pamiętaj, że największe błogosławieństwa często przychodzą po najtrudniejszych próbach. Nie rezygnuj, nawet gdyby pojawiły się trudności. Każdy krok naprzód jest krokiem ku twojemu przeznaczeniu. Czy jesteś gotów na tę podróż? Czy jesteś gotów być świadkiem cudów, które Bóg ma dla ciebie? Pozostań z nami, ponieważ końcówka tego filmu przyniesie coś naprawdę wyjątkowego. Wyobraź sobie, że dzisiejszy dzień jest początkiem nowego rozdziału w twoim życiu. Rozdziału pełnego nadziei, obietnic i błogosławieństw. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie może być czymś więcej, że istnieje coś większego, co Bóg dla ciebie przygotował? Dzisiaj jest dzień, w którym możesz zacząć dostrzegać pierwsze oznaki tej transformacji. Pamiętaj, że każda wielka zmiana zaczyna się od małego kroku wiary. Bóg ma dla ciebie plan, który przewyższa twoje najśmielsze marzenia. Może teraz nie widzisz jeszcze pełnego obrazu, ale zaufaj, że każdy krok, który podejmujesz, przybliża cię do tego, co Bóg dla ciebie przygotował. Czy jesteś gotów uwierzyć, że twoje życie może się zmienić na lepsze? Czy jesteś gotów zaufać, że Bóg ma dla ciebie drogę, która prowadzi do obfitości i pokoju? Wielu z nas marzy o lepszej przyszłości, ale często brakuje nam wiary, że jest to możliwe. Dzisiaj chcę, abyś uwierzył, że zmiana jest na wyciągnięcie ręki. Wyobraź sobie, że twoje życie zaczyna nabierać nowego kształtu, że zaczynasz dostrzegać pierwsze oznaki błogosławieństw, które Bóg dla ciebie przygotował. Czy możesz sobie wyobrazić, jak twoje życie wygląda, gdy zaczynasz widzieć te zmiany? Każda modlitwa, każda chwila spędzona na refleksji i każda decyzja, którą podejmujesz, przybliża cię do twojego przeznaczenia. Bóg mówi, bo wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście. To obietnica, którą możesz przyjąć do serca i na której możesz się oprzeć. Czy jesteś gotów przyjąć tę nadzieję? Czy jesteś gotów uwierzyć, że Bóg ma dla ciebie coś wyjątkowego? Jeśli tak, napisz w komentarzu, wierzę w Jego obietnicę. Każde słowo, które wypowiadasz, jest krokiem ku twojej nowej rzeczywistości. Niech ta nadzieja wypełni twoje serce i prowadzi cię przez każdy dzień. Pamiętaj, że zmiana zaczyna się od wiary i nadziei na lepsze jutro. Biblia jest pełna obietnic, które Bóg złożył swoim dzieciom. Te obietnice są nie tylko słowami, ale żywymi dowodami Jego miłości i troski o nas. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak te obietnice mogą wpłynąć na twoje życie?
Dziś chcę, abyś wiedział, że Boże słowa są niezmienne i prawdziwe i że każda z tych obietnic może stać się rzeczywistością w Twoim życiu. Jednym z najpiękniejszych wersetów, które mówią o Bożej trosce, jest Filipian godzina czwarta dziewiętnaście, a Bóg mój zaspokoi wszelką potrzebę waszą według bogactwa swego w chwale, w Chrystusie Jezusie. To oznacza, że Bóg nie tylko zna Twoje potrzeby, ale także ma moc, aby je zaspokoić. Czy wierzysz, że Bóg może zaspokoić Twoje potrzeby finansowe, emocjonalne i duchowe? Jeśli tak, napisz w komentarzu, wierzę w Jego obietnicę. Bóg obiecał również, że nigdy nas nie opuści ani nie porzuci. W Hebrajczyków trzynaście, pięć czytamy, nie porzucę cię ani cię nie opuszczę. To obietnica, która daje nam pewność, że niezależnie od tego, przez co przechodzimy, Bóg jest zawsze z nami. Czy czujesz Jego obecność w swoim życiu? Czy wiesz, że Jego miłość jest niezmienna? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Boże obietnice dotyczą również naszej przyszłości. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, jedenaście mówi, bo wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. To oznacza, że Bóg ma dla nas plan pełen nadziei i pokoju. Czy jesteś gotów zaufać Jego planom? Czy jesteś gotów przyjąć Jego obietnice i pozwolić, aby prowadziły cię przez życie? Każda z tych obietnic jest dowodem na to, że Bóg troszczy się o nas i chce, abyśmy żyli w obfitości i pokoju. W Psalmie dwadzieścia trzy, jeden myślnik dwa czytamy, Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie. Nad wody spokojne prowadzi mnie. Kropka. To piękne przypomnienie, że Bóg jest naszym przewodnikiem i opiekunem, który zawsze prowadzi nas do miejsc pełnych pokoju i obfitości. Czy jesteś gotów przyjąć tę obietnicę do swojego życia? Czy jesteś gotów zaufać, że Bóg ma dla ciebie najlepsze plany? Jeśli tak, napisz w komentarzu, przyjmuję Jego obietnicę. Niech te słowa będą twoim codziennym przypomnieniem, że Bóg jest zawsze z tobą i że Jego obietnice są prawdziwe i niezmienne. Drogi widzu, twoje zaangażowanie jest kluczowe dla tego, aby przesłanie dzisiejszego nagrania mogło w pełni cię dotknąć i przemienić twoje życie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak ważne jest, aby aktywnie uczestniczyć w tym, co Bóg dla nas przygotował? Twoje słowa, twoje komentarze i twoje działania są świadectwem twojej wiary i otwartości na Boże prowadzenie. Chcę, abyś teraz zatrzymał się na chwilę i zastanowił się nad tym, co usłyszałeś do tej pory. Jakie myśli i uczucia pojawiły się w twoim sercu? Czy czujesz, że Bóg mówi do ciebie przez to przesłanie? Jeśli tak, podziel się tym w komentarzach. Napisz, Bóg mówi do mnie lub słyszę Jego głos. Twoje świadectwo może być inspiracją dla innych, którzy również szukają Bożego prowadzenia w swoim życiu.
Wspólne dzielenie się doświadczeniami i przemyśleniami buduje naszą wiarę i wzmacnia naszą społeczność. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś cudu lub odpowiedzi na modlitwę, którą chciałbyś się podzielić? Napisz o tym w komentarzach. Twoje świadectwo może być źródłem nadziei dla kogoś, kto potrzebuje zachęty. Pamiętaj, że Twoje słowa mają moc, aby zmieniać życie innych. Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie, aby codziennie poświęcać czas na modlitwę i refleksję nad Bożym Słowem? Jeśli tak, napisz w komentarzu: jestem gotów. Twoje zaangażowanie jest kluczowe dla tego, abyś mógł w pełni doświadczyć Bożych błogosławieństw. Pamiętaj, że Bóg widzi każde Twoje działanie i nagradza Twoją wierność. Chcę również, abyś zastanowił się nad tym, jak możesz pomóc innym w ich duchowej podróży. Czy masz przyjaciela lub członka rodziny, który potrzebuje usłyszeć to przesłanie? Udostępnij ten film i napisz w komentarzu: udostępniam to przesłanie. Twoje działanie może być początkiem wielkiej zmiany w życiu kogoś innego. Niech każdy krok, który podejmujesz, będzie świadectwem Twojej wiary i gotowości do działania. Bóg mówi, gdzie dwóch lub trzech zgromadzi się w imię moje, tam jestem pośród nich, Mateusza godzina osiemnasta dwadzieścia. Twoje zaangażowanie w tę społeczność jest dowodem na to, że Bóg działa w naszym życiu. Czy jesteś gotów być częścią tej wspólnoty? Czy jesteś gotów działać w imię Boże? Napisz w komentarzu, jestem częścią tej wspólnoty. Drodzy widzowie, w dzisiejszym zabieganym świecie tak łatwo jest zagubić się w hałasie i chaosie codzienności. Jednak Bóg często działa w ciszy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak ważne jest, aby znaleźć chwilę na wyciszenie i skupienie? Bóg mówi do nas w cichych momentach, kiedy nasze serca są otwarte i gotowe na Jego prowadzenie. Wyobraź sobie, że jesteś w cichym, spokojnym miejscu, gdzie możesz usłyszeć tylko bicie swojego serca. Właśnie w takich chwilach Bóg przemawia najgłośniej. Czy jesteś gotów poświęcić chwilę na wyciszenie i skupienie? Czy jesteś gotów słuchać Jego głosu w ciszy? Jeśli tak, napisz w komentarzu: słucham w ciszy. Bóg działa w tajemniczy sposób, często w chwilach, kiedy najmniej się tego spodziewamy. W Psalmie czterdzieści sześć, dziesięć czytamy: zatrzymajcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. To przypomnienie, że czasami musimy zatrzymać się, aby naprawdę usłyszeć Jego głos i zrozumieć Jego plan dla naszego życia. Czy jesteś gotów zatrzymać się na chwilę i pozwolić Bogu przemawiać do twojego serca? Skupienie i cisza są niezbędne, abyśmy mogli w pełni doświadczyć Bożej obecności. W chwilach skupienia możemy zrozumieć, że Bóg jest zawsze z nami, prowadzi nas i chroni. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś momentu, kiedy Bóg przemówił do ciebie w ciszy? Podziel się tym doświadczeniem w komentarzach. Twoje świadectwo może być inspiracją dla innych. Cisza to również czas na refleksję i modlitwę. W takich chwilach możemy zbliżyć się do Boga i zrozumieć Jego wolę dla naszego życia. Czy jesteś gotów poświęcić codziennie chwilę na modlitwę i refleksję?
Jeśli tak, napisz w komentarzu: poświęcam czas na modlitwę. Twoje zaangażowanie w codzienną modlitwę i refleksję jest kluczem do głębszej relacji z Bogiem. Pamiętaj, że Bóg działa w ciszy. Jego plan dla twojego życia może być realizowany w chwilach, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Czy jesteś gotów zaufać Jego prowadzeniu w ciszy? Czy jesteś gotów pozwolić, aby Jego głos prowadził cię przez każdy dzień? Jeśli tak, napisz w komentarzu: zaufam Jego prowadzeniu. Niech każda chwila ciszy będzie dla ciebie okazją do zbliżenia się do Boga i zrozumienia Jego planu dla twojego życia. Pamiętaj, że Bóg działa w tajemniczy sposób, często w chwilach, kiedy najmniej się tego spodziewamy. Czy jesteś gotów zaufać Jego prowadzeniu w ciszy? Czy jesteś gotów pozwolić, aby Jego głos prowadził cię przez każdy dzień? Jeśli tak, napisz w komentarzu: zaufam Jego prowadzeniu. Drogi widzu, wyobraźnia jest potężnym narzędziem, które Bóg nam dał, abyśmy mogli wyobrażać sobie i wizualizować Jego obietnice w naszym życiu. Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś w pełni zaufał Bożemu planowi? Dzisiaj chcę, abyś zamknął oczy i pozwolił swojej wyobraźni poprowadzić cię w podróż do miejsca, gdzie Boże obietnice stają się rzeczywistością. Wyobraź sobie, że jesteś w ciemnym pokoju. Nagle pojawia się jasne światło, które prowadzi cię do otwartych drzwi. Te drzwi prowadzą do nowej, pełnej obfitości i pokoju rzeczywistości. Czy widzisz to światło? Czy czujesz, jak Bóg prowadzi cię do nowego początku? Jeśli tak, napisz w komentarzu: widzę Jego światło. Teraz wyobraź sobie, że stoisz nad brzegiem rzeki. Woda jest spokojna, a jej nurt jest łagodny. Ta rzeka symbolizuje Boże błogosławieństwa, które płyną do twojego życia. Czy czujesz, jak Boże błogosławieństwa otaczają cię i wypełniają twoje serce pokojem? Czy widzisz, jak Bóg prowadzi cię przez spokojne wody? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wyobraź sobie, że jesteś na polu pełnym kwiatów. Każdy kwiat symbolizuje Boże błogosławieństwo, które rozkwita w twoim życiu. Czy czujesz, jak Boża obecność wypełnia twoje serce radością i wdzięcznością? Czy widzisz, jak Boże błogosławieństwa rozkwitają w twoim życiu? Napisz w komentarzu: widzę Jego błogosławieństwa. Te potężne obrazy mentalne są przypomnieniem, że Boże obietnice są rzeczywiste i dostępne dla każdego z nas. Wyobraź sobie, że każdy dzień jest nową okazją do doświadczenia Bożych błogosławieństw. Czy jesteś gotów przyjąć te błogosławieństwa do swojego życia? Czy jesteś gotów zaufać, że Bóg ma dla ciebie najlepsze plany? Jeśli tak, napisz w komentarzu: przyjmuję Jego błogosławieństwa. Niech te obrazy mentalne będą twoim codziennym przypomnieniem, że Bóg jest zawsze z tobą i że Jego obietnice są prawdziwe. Pamiętaj, że twoja wyobraźnia jest potężnym narzędziem, które może pomóc ci zobaczyć i doświadczyć Bożych błogosławieństw w twoim życiu.
Czy jesteś gotów używać swojej wyobraźni, aby zobaczyć Boże obietnice w swoim życiu? Czy jesteś gotów zaufać, że Bóg ma dla ciebie najlepsze plany? Jeśli tak, napisz w komentarzu, zaufam Jego planom. Drodzy widzowie, wierność i przygotowanie są kluczowymi elementami, które pozwalają nam doświadczyć pełni Bożych błogosławieństw. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak twoja wierność w małych rzeczach może prowadzić do wielkich błogosławieństw? Bóg obserwuje każdą naszą decyzję i działanie, a nasza wierność jest dowodem naszej wiary i zaufania do Jego planów. Biblia mówi, kto jest wierny w małej rzeczy, i w wielkiej wierny będzie, Łukasza godzina szesnasta dziesięć. To przypomnienie, że nasze codzienne działania mają znaczenie i że Bóg nagradza naszą wierność. Czy jesteś gotów być wierny w małych rzeczach, aby przygotować się na wielkie błogosławieństwa? Jeśli tak, napisz w komentarzu, jestem wierny. Wyobraź sobie, że twoje życie to pole, na którym Bóg zasiewa swoje błogosławieństwa. Każde ziarno, które zasiewasz, jest aktem wierności i zaufania do Bożych obietnic. Czy jesteś gotów zasiewać ziarna wierności każdego dnia, aby zobaczyć obfite plony Bożych błogosławieństw? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Przygotowanie na Boże błogosławieństwa wymaga również cierpliwości i wytrwałości. W Jakuba pięć, siedem czytamy, bądźcie więc cierpliwi, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik czeka na cenny plon ziemi, cierpliwie znosząc, aż spadnie deszcz wczesny i późny. To przypomnienie, że nasze błogosławieństwa mogą wymagać czasu, ale Bóg zawsze dotrzymuje swoich obietnic. Czy jesteś gotów cierpliwie czekać na Boże błogosławieństwa? Napisz w komentarzu, czekam z cierpliwością. Twoja wierność i przygotowanie są kluczowe dla tego, abyś mógł w pełni doświadczyć Bożych błogosławieństw. Każdy akt wierności, każda chwila cierpliwości jest krokiem ku obfitości, którą Bóg dla ciebie przygotował. Czy jesteś gotów zaufać, że Bóg ma dla ciebie najlepsze plany? Czy jesteś gotów być wierny w małych rzeczach, aby przygotować się na wielkie błogosławieństwa? Jeśli tak, napisz w komentarzu, zaufam Jego planom. Pamiętaj, że Bóg zawsze widzi twoją wierność i nagradza twoje starania. Każdy dzień jest okazją do zasiewania ziaren wierności i przygotowania się na obfite plony Bożych błogosławieństw. Czy jesteś gotów być wierny w małych rzeczach, aby przygotować się na wielkie błogosławieństwa? Czy jesteś gotów zaufać, że Bóg ma dla ciebie najlepsze plany? Jeśli tak, napisz w komentarzu, zaufam Jego planom. Drodzy widzowie, w świecie pełnym niepewności i chaosu, Boży pokój i bezpieczeństwo są bezcennymi darami, które mogą przynieść ukojenie naszym sercom. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to jest budzić się każdego dnia z poczuciem pokoju, wiedząc, że Bóg czuwa nad każdym aspektem twojego życia? Dziś chcę, abyś doświadczył tego pokoju i bezpieczeństwa, które tylko Bóg może dać. Biblia mówi, pokój mój daję wam, nie taki, jak daje świat, ja wam daję.
Niech się nie trwoży serce wasze ani się nie lęka, Jana godzina czternasta dwadzieścia siedem. To przypomnienie, że Boży pokój przewyższa wszelkie zrozumienie i jest dostępny dla każdego z nas. Czy jesteś gotów przyjąć ten pokój do swojego życia? Jeśli tak, napisz w komentarzu, przyjmuję Jego pokój. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia z poczuciem spokoju, wiedząc, że Bóg czuwa nad tobą i twoją rodziną. Czy czujesz, jak Boży pokój wypełnia twoje serce i przynosi ukojenie wszelkim troskom? Czy wiesz, że Bóg jest zawsze z tobą, prowadząc cię przez każdy dzień? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Boży pokój to nie tylko brak konfliktów, ale głębokie poczucie bezpieczeństwa i zaufania do Jego planów. W Psalmie cztery, dziewięć czytamy: w pokoju się kładę i zasypiam, bo Ty sam, Panie, sprawiasz, że bezpiecznie mieszkam. To przypomnienie, że w Bogu możemy znaleźć prawdziwe bezpieczeństwo i odpoczynek. Czy jesteś gotów zaufać, że Bóg czuwa nad tobą i daje ci bezpieczeństwo? Napisz w komentarzu, zaufam Jego ochronie. Niech Boży pokój i bezpieczeństwo wypełniają twoje serce każdego dnia. Pamiętaj, że niezależnie od tego, przez co przechodzisz, Bóg jest zawsze z tobą, prowadząc cię i chroniąc. Czy jesteś gotów zaufać Jego planom i przyjąć Jego pokój do swojego życia? Czy jesteś gotów pozwolić, aby Jego obecność przyniosła ci ukojenie i bezpieczeństwo? Jeśli tak, napisz w komentarzu, przyjmuję Jego obecność. Twoje zaufanie do Boga i Jego planów przynosi pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Każdy dzień jest okazją do doświadczenia Jego pokoju i bezpieczeństwa. Czy jesteś gotów zaufać, że Bóg ma dla ciebie najlepsze plany? Czy jesteś gotów przyjąć Jego pokój i bezpieczeństwo do swojego życia? Jeśli tak, napisz w komentarzu, zaufam Jego planom. Drodzy widzowie, dotarliśmy do końca naszego wspólnego czasu, ale to dopiero początek Twojej duchowej podróży. Dzisiejsze przesłanie było pełne obietnic, nadziei i inspiracji. Teraz nadszedł czas, aby podjąć działania i wprowadzić te nauki w życie. Czy jesteś gotów zrobić pierwszy krok w kierunku pełni Bożych błogosławieństw? Jeśli tak, poświęć chwilę na refleksję i modlitwę. Każdy dzień jest okazją do zbliżenia się do Boga i zrozumienia Jego planów dla Twojego życia. Dedykowanie czasu na codzienną modlitwę i czytanie Biblii może przynieść ogromne zmiany w Twoim życiu. Bóg mówi, Słowo Twoje jest pochodnią dla nóg moich i światłem na mojej ścieżce, Psalm sto dziewiętnaście, sto pięć. To przypomnienie, że Jego Słowo prowadzi nas i daje nam mądrość na każdy dzień. Czy jesteś gotów poświęcić czas na codzienną refleksję nad Jego Słowem? Jeśli tak, napisz w komentarzu, poświęcam czas na Jego Słowo. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak Twoje działania mogą wpłynąć na innych? Każde świadectwo, każda modlitwa i każde działanie może być źródłem inspiracji dla innych. Zachęcam Cię do dzielenia się tym przesłaniem z przyjaciółmi i rodziną.
Udostępnij ten film i napisz w komentarzu: udostępniam to przesłanie. Twoje działanie może być początkiem wielkiej zmiany w życiu kogoś innego. Chcę również zaprosić Cię do subskrybowania naszego kanału, abyś mógł regularnie otrzymywać inspirujące przesłania i praktyczne wskazówki, które pomogą Ci w Twojej duchowej podróży. Kliknij w subskrybuj i dołącz do naszej społeczności, która codziennie otrzymuje słowo inspiracji i praktycznej mądrości. Razem możemy wzrastać w wierze i doświadczyć pełni Bożych błogosławieństw. Zanim zakończymy, chciałbym zaprosić Cię do wspólnej modlitwy. Oto modlitwa, która łączy wszystkie nauki dzisiejszego przesłania i prosi Boga o Jego prowadzenie i błogosławieństwo. Boże, dziękujemy Ci za Twoje obietnice i Twoją miłość. Prosimy, abyś prowadził nas każdego dnia, dając nam mądrość i pokój. Pomóż nam być wiernymi w małych rzeczach, abyśmy mogli przygotować się na wielkie błogosławieństwa. Daj nam siłę i cierpliwość, abyśmy mogli zaufać Twoim planom i przyjąć Twoje błogosławieństwa. Prosimy, abyś napełnił nasze serca pokojem i bezpieczeństwem, wiedząc, że zawsze jesteś z nami. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Niech ta modlitwa będzie Twoim codziennym przypomnieniem, że Bóg jest zawsze z Tobą i że Jego obietnice są prawdziwe. Czy jesteś gotów zaufać Jego planom i przyjąć Jego błogosławieństwa do swojego życia? Jeśli tak, napisz w komentarzu: zaufam Jego planom. Dziękuję, że byłeś z nami dzisiaj. Pamiętaj, że Twoje zaangażowanie i wiara mogą przynieść wielkie zmiany w Twoim życiu. Niech Bóg błogosławi Cię obficie i prowadzi przez każdy dzień. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.